Witam serdecznie. Adolf Bocheński napisał kiedyś w kontekście rządów pomajowych w Polsce, że demokracja to taki ustrój, w którym opozycja może legalnie dojść do władzy. No, chodziło wtedy o to, że wbrew skrajnym opiniom z jednej i z drugiej strony, no, tym, które kwestionują ten autorytarny charakter rządów sanacyjnych i tych, które twierdzą, że to była dyktatura, no, rządy pomajowe miały dużą bazę społeczną i nawet jeżeli na podstawie danych wyborczych zakładać, że miały przeciwko sobie większość społeczeństwa, to jednak dysponowały względną większością, bo opozycja lewicowa i prawicowa nie była nigdy w stanie zjednoczyć się przeciwko rządowi, zawsze miała więcej wspólnego z rządem niż z tą drugą częścią opozycji. No, system awaryjny polegał na czym innym, no, na tym co w Brześciu, że kiedy opozycja rzeczywiście wydawało się, że może wygrać wybory, no to po prostu jej liderów wsadzono do więzienia. I dlatego Bocheński właśnie pisał, że demokracja to nie jest taki ustrój, w którym są wybory, tylko wielopartyjność i tak dalej, ale taki ustrój, w którym opozycja może legalnie dojść do władzy. No tak jak u nas. Ale parafrazując Bocheńskiego, można powiedzieć, że parlamentaryzm to taki porządek polityczny, w którym opozycja może wygrywać głosowanie w Sejmie. No mówię o tym oczywiście w kontekście tych niedawnych wyborów do Krajowej Rady Sądownictwa i tej afery, jaka wybuchła w związku z anulowaniem głosowania przez panią marszałek Witek. No, informacje ciągle na ten temat krążą sprzeczne. Czy pani marszałek widziała na ekranie tylko liczbę głosujących, czy wynik wyborów, czy wynikało z tego, że pomylili się tylko posłowie większości, czy mylili się posłowie na całej sali, czy była awaria techniczna, czy nie było. No to wszystko już mówię, zostawmy w tym miejscu. Ważne jest to, że w żadnym wypadku, jeżeli w Polsce podziały polityczne nie mają postępować naprawdę coraz głębiej, to w interesie nawet władzy jest to, żeby umieć pokazać, że parlamentaryzm działa, że czasami i rząd może przegrać wybory. Przecież nawet wotum nieufności w dawnym porządku parlamentarnym polegało wotum zaufania. Rząd zwracał się o wotum zaufania w dawnym porządku parlamentarnym wtedy, kiedy groziło mu, że przegra jakieś ważne głosowanie. Ale to nie jest tak, że musi wygrać każdą poprawkę i tak dalej.
Teoretycy politycy wręcz mówią, że taka sytuacja, kiedy narasta frustracja po jakiejś stronie społeczeństwa, po prostu jest groźna dla państwa. To jest jak garnek przygnieciony kamieniem, pod którym coraz bardziej gotuje się woda. No można się w pewnym momencie w sposób niezamierzony od tego bardzo poparzyć. Ja nie będę w tej chwili rozstrzygał, jak było w Sejmie z tym głosowaniem, ale wiem jedno, że sam fakt ryzyka przegrania głosowania nigdy nie może być powodem do tego, żeby je anulować. Nigdy. Więc jedna sprawa to jest to, co się wydarzyło. Druga sprawa to jest cała debata, którą to wywołała i komentarze, które słyszymy. No, na mnie największe wrażenie zrobił komentarz byłego ministra, posła Bartłomieja Sienkiewicza, który, zacytuję to dokładnie, powiedział: to się w głowie nie mieści, żeby coś takiego mogło się zdarzyć w Europie. Otóż ja bym chciał uspokoić pana posła Sienkiewicza, bo demonstruje naprawdę godne słuchacze pana Zagłoby iście sienkiewiczowskie wyobrażenie o Europie. Ja rozumiem, że gdyby pan poseł powiedział, że przecież to się nigdy nie zdarzyło w polskim Sejmie, chociaż podobno się zdarzyło, bo odwrotna sytuacja też była. Ale gdyby powiedział, to się nigdy nie zdarzyło w polskim Sejmie, to się nigdy w naszej historii nie zdarzyło. No ale w Europie akurat to się zdarza. No. Zdarza się. No panie pośle, rok temu, niecały, w mojej Komisji Swobód Obywatelskich, w Komisji LIBE w Parlamencie Europejskim zdarzyła się wskutek pewnej zręcznej taktyki, proceduralnej zresztą, sytuacja, że głosowanie imigracyjne wyjątkowo wygrała prawica, bo stanowisko naszego klubu konserwatystów zostało poparte przez Europejską Partię Ludową, przez chadeków. No wyjątkowo, oni z reguły głosowali przeciwko konserwatystom zawsze z socjalistami, prędzej z komunistami niż z prawicą. Ale raz się udało wygrać. No i się podniosła się taka wrzawa w komisji od liberałów po komunistów, przez socjalistów, zielonych i tak dalej, że jak to możliwe, że w polityce imigracyjnej prawica wygrywa głosowanie. No i przewodniczący Claude Moraes szybko zarządził reasumpcję, głosowanie anulowano, wynik był już taki, jaki być powinien. Demokracja skonsolidowana zadziałała. To znaczy demokracja dobrze skonsolidowana, takiej, w której wynik zawsze jest przewidywalny. Także w Europie takie rzeczy się dzieją. No, całe to pojęcie demokracji nieliberalnej, którym posłużył się na wykładzie dla swoich młodych działaczy Viktor Orban, tak naprawdę no, idzie właśnie z tego, co widzimy, co się dzieje w instytucjach świata zachodniego, narodowych i międzynarodowych. To jest to przekonanie, że opozycja wobec porządku liberalnego w żaden sposób nie może wygrywać, obejmować władzy, bo to będzie populizm, koniec. I druga rzecz, no, z doktryny praw człowieka, które już tak naprawdę z prawami ludzi ma stopniowo coraz mniej wspólnego. To jest to przekonanie wyrażone przez swego czasu przez nieżyjącego już prezydenta Mitterranda, że jeżeli chodzi o prawa człowieka, władza ma prawo narzucać swoją wolę. To właśnie ta ideologia jest źródłem autorytarnych decyzji, które stają ponad demokracją. To dlatego na przykład ostatnio Parlament Europejski mógł zaatakować nie polski rząd tym razem, nawet nie polski parlament, tylko polskie społeczeństwo, dlatego że atak na inicjatywę ustawodawczą Stop Pedofilii, rezolucja podjęta w tej sprawie przez Parlament Europejski, to jest po pierwsze właśnie atak na inicjatywę obywatelską, no, czyli coś zupełnie absurdalnego, że instytucja polityczna atakuje społeczeństwo, ale po drugie, jeżeli zastanowić się nad funkcją polityczną tego ataku, no to najwyraźniej widać, że jest to po prostu podżeganie instytucji publicznych do tego, żeby tłumić tego rodzaju inicjatywy obywatelskie. Podobnie było w poprzedniej kadencji Parlamentu Europejskiego z projektem Stop Aborcji. No wtedy zaatakowano ten projekt, jeszcze raz powtórzę, społeczny i obywatelski, w momencie, kiedy marszałek Sejmu zarejestrował go w parlamencie i po prostu wypełnił formalne wymogi uruchomienia tego rodzaju procedury. No i to wywołało bardzo gwałtowny atak Parlamentu Europejskiego. I teraz, jeżeli domniemywać logikę tego ataku, to ona polegała na tym, że po prostu marszałek Sejmu powinien uniemożliwić rozpatrywanie tego projektu obywatelskiego. Tak wygląda demokracja skonsolidowana w praktyce. No i oczywiście ona również potrafi się posługiwać, no, weźmy to w duży cudzysłów, reasumpcją. Zresztą widzieliśmy te reasumpcje, widzieliśmy nawet w referendach europejskich to głosowanie aż do skutku w Irlandii, w Danii, we Francji, głosowanie aż do skutku, aż osiągnie się właściwy, oczekiwany wynik referendum czy Czy plebiscytu. Także naprawdę demokracji nieliberalnej szukajmy tam, gdzie liberalizm przekroczył swoje granice, a nie w opozycji wobec jego instytucji. No takie rzeczy niestety w Europie się zdarzają dość często. Jeżeli ja zachęcam władze do tego, żeby nie zdarzały się w Polsce, to mam na myśli nie tylko proceduralne reguły, które oczywiście są bardzo ważne, bo obojętnie, czy będziemy to trywialnie nazywać regułami gry, czy bardziej właściwie regułami współpracy, to właśnie ich pewność buduje poczucie wspólnoty. Ich przekraczanie powoduje uczucie wykluczenia, czy groźnej tak naprawdę dla współpracy na dłuższą metę frustracji. Dlatego nie chodzi wcale o <clears throat> tylko procedurę. Chodzi po prostu o Rzeczpospolitą, o państwo, o to, żeby ono funkcjonowało, żeby miało swoją ciągłość, ale też chodzi o wiarę w opinię publiczną, dlatego że naprawdę w naszej kulturze, kiedy ostatnie wybory powszechne pokazały jeszcze raz, że ten, ja nazywam go w pewnym uproszczeniu, ale to wydaje mi się najwłaściwsze, konsensus wojtyliański ukształtowany za pontyfikatu świętego Jana Pawła II, zawierający w sobie i wybór cywilizacji chrześcijańskiej, znaczy odrzucenie ataków na cywilizację chrześcijańską, może tylko bierną część, bierną wolę pozostania przy niej, ale jednak wybór cywilizacji chrześcijańskiej, wybór niepodległości, antykomunizmu na różnych poziomach. No bo oczywiście konsensus to jest suma różnych stanowisk, ale on działa i dlatego nie należy się bać społeczeństwa, demokracji i tak dalej, tylko raczej skoncentrować całą tą energię, która idzie w tą wolę zdolną narzucać władzę, czy w spryt zdolny ogrywać oponentów, lepiej włożyć po prostu zwyczajnie w argumentację i w przekonywanie społeczeństwa. Ale tu oczywiście też jest problem. I powiem o tym już następnym razem, bo rzeczywiście jest dzisiaj tak, że całkiem spora część społeczeństwa jest nie tylko przeciwko wszystkiemu, co mówi czy proponuje władza, ale w ogóle przeciwko sprawom kojarzonym z tą władzą. I to jest naprawdę sytuacja groźna. To jest sytuacja groźna dla solidarności społecznej, dla funkcjonowania Polski jako wspólnoty politycznej. I nawet jeżeli tak jest, i nawet jeżeli wiemy, że to się nie zmieni od razu, to naprawdę nie ma sensu tego pogłębiać. Do tego wszystkich zachęcam. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Witam wszystkich nowych subskrybentów i cieszę się, że jest nas coraz więcej.